Także witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z odcinka ze serii na Polsce. Na starcie możecie zadać łapeczkę w górę, napisać komentarz, ten hashtag, raczej hashtaga. Zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem. A co w dzisiejszym hashtag to będzie hashtag Unia, a przydam wam serduszko. A co w dzisiejszym odcinku? No i czekam jeszcze, subskrybenci zostaną wyświetleni, jak jeszcze będą trochę jeszcze więcej nowszych subskrybentów. Także polecam subskrybować kanał, bo będziesz wyświetlony właśnie ty. Ten, co zasubskrybował kanał ostatnio. Jest nowym członkiem tego kanału. A my co? Będziemy talerzować takie małe pyrtki. A tu co się stało? Aha. Bo Jason... Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku pan Jasonowaty nagrał odcinek. Nagrał odcinek. Zabrał mi kamerkę biznesmeńską i nagrał sobie odcinek. No ale co ja już poradzę. Niestety jeszcze żyje. I to najbardziej jest po prostu wkurzające, że on żyje. Dobra, mogę chyba... Jo, dobra. Chyba jeszcze w to przywaliłem. To najgorsze, że on żyje. Hmm? Myślałem, że on nie będzie żył. I co? A jednak żyje. Ale idzie kapitalnie, wam powiem. Kapitalnie idzie. Jep. Nie wiem, co tu posiejemy, ale myślę, żeby tu posiać trochę ziemniaków i trochę buraków, nie? Chociaż się zwróci to jakoś, nie? Już trudno, albo nie, albo kukurydzę tu posieję, o, lepszy pomysł. Bo jakbyśmy krowy mieli z powrotem hodować, czy tam świnie, to wiecie. Można zawsze coś tam mieć, nie?
Zobaczymy, nie? Może będzie taka sytuacja, że się przeprowadzę z tej gospodarki na inną, nie? Że czekajcie, bo nie chcę zrobić omijaków i nie mogę zrobić zdjęcia pod światło. Bo ohydnie będzie wyglądać. Jakby się ktoś pytał, jaki to jest model John Deere'a, to jest 6420 premium albo 30 premium, nie? Takiej dużej różnicy nie było, bo potem i 30, a nie 30, nie? Nie. Rura, kurwa. Motherfucker. Chyba myślę, że dzisiaj nagram odcinki na zapas, bo nie wiem, czy mi szkoła tak pozwoli, żebym mógł nagrywać, tak wiecie jak ja. Także ja wezmę to zrobię, nagram te odcinki na zapas na jutro, czyli na środę, czwartek i w piątek nagram na zapas. A resztę dni to zobaczymy, no już chyba ich nie nagram na zapas, ale na pewno się pojawi. Ja tak chcę zrobić chyba na razie miesięczne daily, jak się uda, to będzie zajebiście, już dużo nie brakuje, nie? Już w tym tygodniu myślę, że się uda, że będzie jakiś tam odcinek, że miesiąc temu, nie? Odcinki miesiąc temu były tak regularnie, nie? Bo już trzeba nie patrzeć, od zresetowania laptopa zrobiliśmy aż... Nagrałem aż 50 odcinków, co jest dużo. Oczywiście ja nie byłem wtedy jeszcze tak aktywny, nie wiem co mi odbiło z tym daily, ale zawsze macie jakiś odcinek do oglądania po szkółce. Od pana Bartkowskiego. Elegancko high. Mad. Jep. To było to. Ale kapitalna bebebuszka. Bebesze, kurwa. Kapitalny klinek. I odcinki będą na razie tak do piątku po 10 minut. A weekend wam nagram trochę dłuższy, nie? No. Jep. Także może tu w następnym odcinku, nie wiem, cośmy porobili. W następnym odcinku, no nie wiem, co tu zrobić. Możemy i posiać resztę pól, ale i możemy też Odwalić jakiegoś psikusa Jasonowi, że wrócił, nie? Chociaż tam lepiej z nim jest zaczynać, to bym go w ogóle nie chciał znać, nie? Jeszcze mam jedno pole tam gdzieś, nie? A to może tam nawet ziemniaki bym posiał, nie? Tylko kurde, to nie wiem, czy by nie musiał ich ogrodzić, bo tam dziki mogą biegać chyba, nie? No. Kiszka byłaby konkretna, by tam musiał ogrodzić. Ja powiem wam, że idzie kapitalnie, wam powiem. Co jak co, ale idzie kapitalnie. A jak nie, to w kolejnym odcinku będzie to kontynuacja tego. No zaraz zobaczymy, co będzie jeszcze w piątek, nie? W piątek to już jakiś trochę grubszy odcinek bym wam nagrał, nie? Kurde, że tak dzisiaj się udało stalerzować całe to pole, a w następnym bym zaczął tamto, to byłoby zajebiście. Także no. Nie no, uda się nam w tym odcinku zrobić, nie? Na luzie. Elegancka, jeszcze jest z GPS-a ten John Deere, także no. Wszystko w nim działa. Kierunki, kogut jest, o, elegancki, kurwa. I je po tej skarpie. No i lecimy po jak najwięcej subskrybentów, nie? Bo to dla was tworzę te materiały. Dla mnie one nie są, ja tylko się bawię, żeby powstawały, a wy tylko oglądacie, nie? Albo no, wy oglądacie, nie? Wy oglądacie te odcinki, ja dla was tworzę, żebyście mieli chociaż co pooglądać. Oczywiście ci, którzy mnie nie lubią, to proszę bardzo, tam są drzwi, jak nie pasuje.
No i zapraszam was też na live'ika, który będzie w piątek, bo 30 września przypada Dzień Chłopaka. A co się wiąże z Dniem Chłopaka? To, że osoby, które mają 14-15 lat, będą świętować, nie? Ja mam jeszcze 15 lat niestety. Tak wyszło. Oczywiście 15 lat rocznikowo, nie? Że tam nie było powiedziane, że mam 15 lat, tylko że rocznikowo mam 15 lat, ale dopiero ukończę je, nie? No teraz byłyby zarzuty, nie? Ale dobra, jest Dzień Chłopaka. Będziemy go świętować i również na live'iku, także zapraszam was na tego live'ika w piąteczek. Tak, po szkółce, nie no, po szkole to może nie. Po szkole to sobie będę odpoczywał, nie? A tak później, tak mega wieczorem, tak nad można, może być i do późnej godziny, nie? Dobra, na dzisiejszy odcinek to byłoby na tyle. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku i także kurwa mać naura.